Co się stanie z twoim organizmem, jeśli przez 24 godziny nic nie zjesz? Bez podjadania, bez kawy, bez czegoś małego. Pełna przerwa od jedzenia. Przez pierwsze 4 godziny ciało korzysta jeszcze z energii z ostatniego posiłku. Wszystko działa normalnie. Gdy insulina zaczyna spadać, organizm włącza tryb oszczędzania i przechodzi na zapasy glikogenu w wątrobie i mięśniach. Około 12 godziny mózg robi się wyjątkowo czujny. Rośnie koncentracja i skupienie, bo organizm szuka nowego źródła energii. Po 16 godzinach kończy się glukoza i rusza spalanie tłuszczu. To moment, w którym zaczyna działać lipoliza. Po 24 godzinach włącza się głębszy ketos. Ciało zaczyna wykorzystywać tłuszcz jako główne paliwo, a komórki uruchamiają procesy regeneracyjne. Czujesz lekkość, jasność myślenia i stabilną energię. Chcesz wiedzieć, co dzieje się po 48 godzinach? Napisz w komentarzu. Chcę ciąg dalszy i zapisz film, żeby nie zgubić.